A teraz tak, stanowisko pracy jest czyściutkie mega. Po pracy błyszczy się wszystko ładnie. No i teraz tak rozpatruję, patrzę, które deski będą dobre, które nie nadają się do zrobienia. To po prostu analizuję. Dobre odkładam, a złe odkładam na drugą stronę. O. I tam będę sobie je składował. No i natomiast jak już uzbieram, tak jak mówiłem, sporo materiału i będę miał jakiś pomysł, to coś fajnego zbuduję, zmontuję. Że fajnie jest mieć jakiś zasobnik materiału, żeby coś fajnego zmontować. Tylko na razie nie ma pomysłu, ale jak będę miał jakiś pomysł, to, to na pewno coś fajnego zrobię. No, że dobrze jest mieć taki skład materiału, drzewa, pleksji i tam u siebie w pokoju, w pracowni, przy serwerach są podzespoły już elektroniczne, układy i tego typu różne podzespoły. No. No takie mam plany, jakbym coś potrzebował zbudować, zmontować, to już wszystko mam prawie gotowe. Teraz tylko układam towar i analizuję, który jest zdatny, który jest niezdatny. No, tak się, no chciałem wyjątkowo z wami tym podzielić. No to hej, pa.